Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny film. Dziś mianowicie pytaliście mnie o owoce takie, które są, ja bym powiedział, że są to owoce sezonowe i czy warto jeść takie owoce po prostu zimą. E, moi drodzy, ja tutaj mam jako <laughs> przykład takie typowe truskawki, które teraz można kupić. Pomyślmy sobie, truskawki środką, środkiem zimy tutaj u nas. No, praktycznie jest to niewykonalne, żeby tu to teraz mogło urosnąć, chyba że w jakichś super specjalnych szklarniach i nie wiadomo co jeszcze. Więc po prostu są takie owoce transportowane z dalekich krajów. Moi drodzy, ja pracowałem kiedyś przy truskawkach, ponieważ mieliśmy swoją własną plantację truskawek jeszcze w Gliwicach i powiem Wam tak, truskawki, które były nazbierane pierwszego dnia, i jeżeli one się nie sprzedały, to przeważnie lądowały u nas w jakichś przetworach, ponieważ następnego dnia one wyglądały no katastrofalnie. Naprawdę wyglądały źle. Po prostu już było widać jakiś tam odcisk palca od zrywania, tego typu rzeczy. Kolor zaczynał się tracić, taki bardzo niefajny. Jednak jakim cudem, jeżeli my tutaj mamy teraz takie truskawki, one nadal potrafią tak fajnie wyglądać. Jakby dopiero co były zerwane. A pamiętajcie, że one muszą przejść, najpierw są zbierane, później przechodzą przez taką specjalną pakownię do takich pudełeczek. W takiej pakowni też pracowałem i wiem, jak to wygląda. Też jeszcze w Holandii tam pracowałem. To po prostu przychodzą całe owoce, a ty musisz delikatnie je powkładać do środka, tak żeby to było ładnie i musisz patrzeć na wagę. Tam masz wagę, żeby tyle i tyle tego było. Zamykasz to i to po prostu wszystko idzie do takich skrzynek, na paletę i po prostu idzie dalej do chłodni. Stamtąd jest to później rozwożone po całym kraju. Ale nie ma opcji, żeby takie truskawki, pomimo że najpierw były pozbierane, później jeszcze trzeba było je do tych skrzyneczek powkładać, tam też trzeba było rąk do tego używać i teraz przejechały kilka tysięcy kilometrów, żeby tutaj do nas dotrzeć i jeszcze w sklepie wyglądają ładnie. Tam jest po prostu coś jeszcze w tych truskawkach, że one zachowują po prostu taki wygląd. To się nie tyczy tylko i wyłącznie truskawek, tyczy się to też innych owoców, które również są bardzo delikatne, jak na przykład jagody, borówki, tego typu rzeczy. Jeżeli masz ochotę w zimie na takie owoce, to kup je sobie zamrożone. Najlepiej tutaj od nas z kraju, wtedy masz mniejszą szansę, że zjesz ogromną ilość chemii, która jest niepotrzebna w twoim organizmie. Jakichś konserwantów i nie wiadomo czego jeszcze.
Ponieważ te owoce są zbierane i od razu są mrożone. One nie mają jakichś tysięcy kilometrów podróży za sobą, tylko po prostu są zamrożone i wtedy to już jest pewne. Dlatego ja wybierałbym po prostu owoce takie, które można jeść w sezonie, gdzie one tutaj na przykład u nas są. No teraz to raczej za bardzo nic nie urośnie tutaj u nas. Jeżeli chodzi o owoce, można róże znaleźć na krzakach jeszcze ewentualnie, które są tam przemrożone. Ale z takich owoców nie znajdziemy tego po prostu u nas. Więc nie jest to idealnym wyborem. Po prostu wtedy warto wziąć i jak już to kupić zamrożone. Takie coś możesz też sobie sprawdzić bardzo fajnie, na przykład wykorzystując taki miernik, o którym Wam już mówiłem. Po prostu bierzesz i sprawdzasz sobie, jak dany owoc wygląda, jaką ma ilość tutaj tego wszystkiego w środku tych chemikali i nie wiadomo czego jeszcze. Tym sprawdzisz też i mięsa, tym sprawdzisz wodę, tym sprawdzisz praktycznie wszystko można tym sprawdzić. Ja nawet zioła jadalne kiedyś dałem radę sprawdzić. Po prostu listki pozwijałem, jak Wam pokazywałem, w taki rulonik i po prostu ten rulonik na to nabiłem i mogłem nawet zioła sobie sprawdzić tutaj. Także to jest fajna, przydatna rzecz, ponieważ jeżeli nie jesteśmy pewni, czy coś jest dobre, to można to sprawdzić. Tak samo jest, jeżeli kupujemy od typowego rolnika. Ja wiem, jak to tam wyglądało w tym wszystkim, w tym biznesie. My nie dawaliśmy chemii jakiejś tego do naszych truskawek, przez co oczywiście mieliśmy też straty, bo wiadomo, że jak nie było coś tam więcej, no to coś też i popadało, ponieważ tam były różne odmiany. Jedne były bardziej odporne, drugie były mniej odporne, które żeśmy mieli. I po prostu część, no, nie dawała rady sobie, jakbyś jej nie dał chemii. My i tak nie dawaliśmy, bo to były kosmiczne ceny, żeby to kupić, ale wiem, że dużo plantatorów stosowało po prostu takie różnego rodzaju opryski, nawet kilkakrotnie, gdzie nawet sami widzieliśmy na własne oczy, gdzie już no, owoc się zawiązywał, a jeszcze był stosowany oprysk, co absolutnie nie było dopuszczalne nawet, żeby coś takiego robić, a jednak miało to miejsce. I pamiętajcie, że to wchodzi też i do ziemi i później z ziemi no, wchodzi to po prostu do owoców. Tego nie da się tak całkowicie ominąć. Pokażę Wam, jak te truskawki wyszły tutaj teraz z takiej zagranicy, po takim tym, jaki mają tutaj e, współczynnik chemii w środku, może to tak nazwijmy. A jeżeli jeszcze jest ktoś zainteresowany takim miernikiem, to jeszcze parę sztuk zostało. To już są ostatnie sztuki, ponieważ ich już nie będzie e, teraz dostępnych i wiem, że jeszcze parę sztuk zostało, e, które są. Nie jest to dużo, parę zostało, także jeszcze można z tego skorzystać. No, ponieważ na razie one nie będą dostępne i nie wygląda na to, żeby były jeszcze kiedykolwiek dostępne.
Chociaż mogę się mylić, ale tego nigdy nie wiemy. Na ten moment wygląda to tak, że po prostu nie będzie już tych mierników i nie będą już dostępne. A on zmierzy Wam dużo rzeczy, ponieważ zmierzy Wam też i promieniowanie elektryczne, zmierzy Wam też skażenie powietrza, jakby jakieś miało gdzieś wystąpić. No i przede wszystkim do jedzenia można tego sobie stosować i po prostu wiemy, co kupujemy. Ponieważ jeżeli Wam taki nieuczciwy rolnik e, sprzeda, na przykład załóżmy truskawki, może być to też coś innego, to Wy sobie sami możecie sprawdzić i widzicie, czy aha, no coś tam jednak jest przekroczone. Ponieważ jak są azotany przekroczone, to przeważnie cała reszta innych rzeczy też wtedy jest przekroczona. To się tak samo z siebie nie bierze. A więc odpalamy na jedzenie. Cyk. Trzeba znaleźć truskawkę. O, minąłem, za szybki byłem. Dobra, mamy truskawkę, kalibracja, ten ekran troszkę mryga, ale to jest przez moje światło tutaj i dlatego on tak mryga, normalnie on nie mryga. No to wbijamy go w tą truskawkę, to nie jest zawsze takie proste, żeby to jedną ręką zrobić. No i mierzymy. No i proszę, moi drodzy, mamy osiemdziesiąt sześć. Norma niby, niby jest do stu. Jednak pamiętajcie, że te normy zawsze są zawyżane. Ja tym normom nigdy nie ufam. Wybierajcie po prostu takie, które mają najmniej tego. Pomimo, że on się mieści w normie. Ale owoce z mojego ogrodu tutaj mają pięć, dziesięć, czasem może piętnaście, a przeważnie jest to zawsze mniej tych azotanów. Także wtedy widzimy, że już tu ktoś po prostu coś kombinował przy tym. I dla mnie osiemdziesiąt sześć po prostu jest za dużo. Ja bym tego już po prostu nie zjadł, ponieważ to jest za dużo dla mnie. Po co mam dostarczać do swojego organizmu czegoś, czego nie chcę? Więc po prostu wybierajcie te rzeczy, które mają najmniej tego w sobie. Mierzcie i po prostu bierzcie te, gdzie jest najmniej. Nie patrzcie na tą normę, że tu jest do stu i że to się mieści. Po prostu wybierajcie, żeby było jak najmniej. Także link w opisie, jak zawsze, czyli po prostu jak macie film, taki dziubek, kliknąć go po prawej stronie, rozwinie Wam się opis. Tam macie link do tego urządzenia z naszym kodem rabatowym. Macie jeszcze pięć procent zniżki na to. Numer telefonu też jest w opisie. Jakby ktoś był zainteresowany, można skorzystać. Ja tutaj się żegnam. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej i życzę Wam miłego dzionka i nie jedzcie takich rzeczy, proszę Was. Sami sobie robicie krzywdę. Wybierajcie rzeczy, które są stąd i sezonowo przede wszystkim, a jak nie, to mrożone. Hej!